Pięć lat temu w dwa tysiące siedemnastym mieliśmy pierwszy sezon i dzisiaj do niego wrócimy. Jak wiecie, w tym sezonie Fortnite dodał nam niezłego easter egga, jeżeli chodzi o stare czasy gry. Mianowicie postawił domek z pierwszego sezonu na dzisiejszym loot lake'u. Muszę dzisiaj wygrać gierkę, używając tylko itemów ze starego domku z pierwszego sezonu. Koniecznie oglądajcie do końca, bo będzie się działo. Zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie więcej tego typu filmów. Oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kodzik ZAKRZAK i ty do sklepu. Oj, powiem wam, że brakowało mi naprawdę tego widoku. Chyba musimy przyznać, że Bambik Jonesy ze starym bambikowym kilofem to serio jest piękny widok. Ja oczywiście jestem już, widzowie, w busie bojowym i dzisiaj można powiedzieć, że w pewnym sensie wracamy sobie do pierwszego sezonu. Na pewno nie jeden, nie jedna z was pamięta właśnie te czasy, kiedy latało się na domek właśnie na loot lake'u, który właśnie znajduje się przede mną. Gramy tylko lootem z loot lake'u, zobaczymy, jak to wyjdzie. Ty gościu, ty mi tutaj na domek nie leć, weź odlatuj, chłopie, co ty robisz? Po pierwsze spadamy sobie na dach, na dachu mamy, widzowie, jest skrzynka, pierwsza skrzynka i uwaga, co nam daje? Daje nam zielony pistolet. Ktoś przyleciał, nikt nie przyleciał? Chyba jest czysto, tak to wygląda, tak, mamy raczej czysto. Kolejnie przekopujemy się na dół do pokoju, w którym mega często była skrzynka i ten domek jest prawie identyczny jak ten w pierwszym sezonie. Otwieramy drugą skrzynkę i mamy, widzowie, młota i nowego launchpada, to mi się podoba. Następnie mamy strzelba pierwszaka. Powiem wam tak, ja już mam wszystko, co potrzebuję w tym challenge'u, niczego więcej mi nie trzeba, naprawdę. Powiem wam, widzowie, że jak tak sobie myślę, że pięć lat temu zaczynałem grać w tą gierkę, dwa tysiące siedemnasty rok, latałem sobie tak na ten domek na loot lake'u i w życiu nie spodziewałbym się, że pięć lat później znowu na niego polecę. Wchodzimy do jakże znanej piwnicy, a raczej jaskini, piwnico jaskini, w której mega często była skrzynka, ale tym razem jej nie ma. Rzucamy sobie beczkę i oczywiście dojeżdżamy gości tylko lutem z loot lake'u. Powiem wam ciekawostkę, jest środek nocy, jak to nagrywam, dlatego może jestem trochę zaspany, więc zostawcie łapę w górę za takie siedzenie po nocy, bardzo dziękuję. Mój loot wygląda w taki sposób: mamy zielonego młota, mamy szarego shotguna i oczywiście szarego S M G-ka. Nie ma co przedłużać, ciśniemy na gości, prosta sprawa. Ty, tam jest ziomek, będzie biegł, no dwadzieścia sześć dostał, zawsze coś. Lecimy na blisko, gościu już się bój. Ej, bo oni się tam strzelają, no, zapewne są w sejfie i właśnie jeden pokonał drugiego, na to wygląda. A może jeszcze się nie pokonali, a może już się pokonali, zaraz to sprawdzimy. Ja się wbijam, ta oni się tutaj tuką, widzowie. Siemano byczku, dostał czterdzieści, totalne zero, oblepił mnie glutem. A, niezły scam, dostał dwadzieścia jeden, leży i jeszcze jest w sejfie. A, to jest bracia Bao, w sensie ten pieróg. Jednak to nie jest tylko pieróg, mamy tam kolejnego gościa, <laughs> ja go zamykam w sejfie. Kolego mój drogi, czy ty masz może ochotę stamtąd wyjść, czy, czy tak średnio raczej? Siemano byczku, sto trzydzieści, czterdzieści w głowę i leży. Witam bracia Bao, witam zawodnika, chcesz mi coś dać fajnego? A, chyba nie chcesz. Dobra, to mniejsza z tym. Oczywiście broni z gości nie mogę grać, brać, yy, sorry ziomek. To był misklik, no nie chciałem go przecież dziabnąć, nie? Wszyscy o tym wiedzą.
Oczywiście broni sejfu nie mogę brać, ponieważ gramy tylko lutem z domku, ale co my tutaj mamy? Jest amunicja, jest dużo leczenia, które na stówę nam się przyda, bo na razie to tak średnio z tym leczeniem. Potka, potka, dwa splesze, lecimy dalej. Mój plan jest teraz taki, że wylecimy, słuchajcie sobie, balonem. Najprostszy sposób na znalezienie gości, lecisz w powietrze i widzisz każdego. I mam też do was całkiem ciekawe pytanie, w którym sezonie zaczęliście grać wy właśnie w Forta i na przykład jak go poznaliście, jak to się w ogóle stało. A ja teraz przejdę do tego, że mam kolejnego ziuta, którego trzeba szybko porobić. Krótka piła, widzowie, ty on w ogóle z rekinem walczy, pozdro. Niech podejdzie tutaj i go laseruje. dwadzieścia dziewięć dostał, yy, dwadzieścia dziewięć biało ma, totalne zero, fajnie, że nie trafiam. Szybki spiderek, pompa w rękę, trzysta sześćdziesiąt i cyk, siedemdziesiąt biało. Aha, okej. Czajcie bazę, że ten rekin zjadł cały lód tego chłopa, muszę go teraz porobić. Gościu, oskamowałeś mnie ten lód, to teraz go oddawaj. Top jeden z kamer, rekin w wodzie. trzy, dwa, jeden, po rekinie i co on tutaj miał fajnego? Miał dużą potkę, którą oczywiście sobie teraz wypijemy. I widzę, że mieliśmy tutaj fanatyka chromowych broni, chromowy karabin, chromowa pompa, pozdrawiam. Ja raczej nie podzielam jego entuzjazmu do chromowanych broni. Do końca meczu zostało tylko dwadzieścia osiem osób. Powiem wam, że to całkiem mało, to jest pierwsza strefa, więc lepiej kogoś dojedźmy. Ty, ty rolka jedzie, czekaj, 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 on zeskoczy, nie zeskoczył, co on robi? Jakieś triki dziwne. Jasny gwincior, no triki z Ameryki, nawet go się trafić nie da, dwadzieścia sześć. Ej, ale jak, <laughs> jak on tak będzie cały czas skakał, to ja go w końcu porobię. Dobra, nie, nie, jednak go nie porobię. Leci we mnie, ja go laseruję, ale dostał pięknie. Krótka piła, bomba, nie trafiłem. Uznajmy, że tego nie było, wlatuję, podmieniam, moje, moje, moje daszek. Aj, blisko. Podmieniam kolejną ścianę, no chłopie, daj się podmienić, co ty robisz? Moja ściana, bomba, czterdzieści na biało, czy tam pięćdziesiąt? Gdzie on jest? No, jak mi go ktoś zabierze, to się nieźle wkurzę. Lecę mu do boksa. Gdzie jest ten chłop? On tutaj pływa, widzowie. Idzie kolejny, dostał pięćdziesiąt cztery, no co to ma być? Czemu jak bije się z jednym, nagle musi przyjść drugi? Wytłumaczcie mi to. Dzień dobry, kolego, dwadzieścia cztery, makraka i uwaga, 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 pyk, trzydzieści osiem, no i uciekł. Powiem wam tak, uciekł, ale na szczęście nie na długo, mamy trzeciego. Tylko co się stało teraz z tym chłopem, z którym walczyłem wcześniej? On jest przy, ty, do sejfu wszedł chyba. Widzowie, ten chłop bez kitu wszedł do sejfu. No to będą dymy. Kolego, masz może ochotę wyjść, czy nie za bardzo? No chyba nie masz. Edycja, laseruje, dostał dużo. Ty, ja zginę, człowieku. Oczywiście żartowałem, mamy od tego mgiełkę, żeby się uleczyć. Nie no, tak serio, to prawie zginąłem. Chłopie, czemu ty siedzisz w tym sejfie? Znaczy, wiadomo, zabudowałem ci głowę i nie masz jak wyjść, ale jednak mógłbyś spróbować wyjść, żebym ci dał pompę, no prosta sprawa. To, wow, dostałem minus pięćdziesiąt, znowu mam biało, jeden H P, przepraszam, trzy H P, dalej żyjemy. Czy ta walka z nim ma jakikolwiek sens? Odpowiedź jest jedna, nie ma, bo zginę. Przy okazji tu jest kolejny ziutek jakiś, możemy zaryzykować i wjechać mu na głowę. Siemano gościu, biało na hita jest, dobra, leży, let's go, bo bym miał leczenie jakieś. Miałeś leczenie, macy, coś, no dobra, miał macy, ale z leczeniem trochę lipa. Przynajmniej mamy kurę, <laughs> dzięki za mięso, byczku. Robimy tak, on jeszcze siedzi w tym sejfie, ja go po prostu zaraz przytrzymam, gdy będzie szedł do strefy, bo z tego co widzę, to właśnie z niego wychodzi. Tak, właśnie z niego wyszedł i ma launchpada, nice. dwadzieścia sześć dostał i na tym się skończyło.
Biało dwadzieścia sześć, biało dwadzieścia sześć, no chłopie padnij. Gość co ma farta, to ja nie mam pytań. Ty, trafił mnie, ole lipa, ja chyba zginę. Daję mu bombę, siedemnaście na biało. Widzowie, na razie to może ja się skupię na tym, żeby przeżyć, co? Bo jak się od niego wywalę, to będzie lipa. Idziemy szybko do sejfu, jest tutaj apteczka. Jeny, tu jest wszystko, człowieku. Mamy apteczki, mamy potki, chillujemy. Znaczy, czy chillujemy, to się okaże zaraz, bo jak tu wejdzie, to może być już po mnie. Ty, on tu wejdzie, on tu wejdzie. Nie denerwuj mnie, że on tu wejdzie, nie no, tak być nie może. Chłopie, idź stąd, daj mi spokój, ja już z tobą miałem za dużo walki. Czajcie bazę, że on czeka, aż ja wyjdę z tego sejfu. Chyba mu się nudzi. Mamy tutaj kulki impulsowe. Czy ja chcę robić akcję dwieście I Q? Proste, że chcę. Lecimy, krótka piła, siemano! Kolano. Uznajmy, że to się nie wydarzyło, próba numer dwa. Pierwsza skrzynka daje nam, uwaga, zielonego kałacha. Przy okazji to ktoś tu przyleciał, więc szybko się z nim żegnamy. Nara, byczku, zapraszam do lobby, znaczy jeszcze nie. No teraz, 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 elo, siema. Następnie szary młot, wezmę go sobie za kałacha. Tego co słyszę, to ulepszony czesior jeszcze jest z piwnicy. Zwykła skrzynka, mamy shotguna, bierzemy. I uwaga, legendarna piwnica, legendarna jaskinia, która daje nam słabą pompę i uwaga, skrzynkę, która nie jest jednak ulepszona i mamy lepszego młota. Jestem prawie pewien, że słyszałem ulepszoną skrzynkę. Zobaczcie, że ona gdzieś tam jest. Ej, no mówiłem, że tu jest, tylko gdzie? Co? Co jest pięć? Halo. Okej, w tym pokoju była, więc otwieramy i mamy złotego shotguna. Umówmy się, jak nie wygram tego meczu, to jestem totalnym botem. Taką pompą to ja muszę to wygrać. Lutnę tą gierkę, zielony młot i złoty shotgun. Ej, są na tej mapie jacyś ludzie, bo tak biegam i nie widzę nikogo. Co jest grane? Widzicie, wystarczy powiedzieć, od razu kogoś macie. Jedzie w tirze, nawalamy do niego, wysiadł. dwadzieścia dziewięć został. Ty, co on robi? Wszedł do krzaka? Przecież ja tam cię widziałem, co jest? Ten ziomek ewidentnie jest niezłym agentem, że tak powiem. Przebudowuję go. Ty, to nie weszło. Jest tutaj, to nie weszło. Do trzech razy sztuka. No proste, że do trzech razy sztuka. Leży, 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 mam się. Ja o tej godzinie naprawdę jestem jakiś odklejony. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że ja powtarzam cały czas te same słowa. Tak dla ścisłości, jest szósta rano, a ja jeszcze nie spałem, więc pozdro. Kolejny ziomek jest pode mną, gdzieś w krzaku. Człowieku, to jest spocona bohaterkę, lecę i na głowę sto dwadzieścia, no i do lobby. Całkiem szybko poszło, chłop był pewnie dobry, ale jednak, no, zaskoczony. Nie miał nic do powiedzenia. Ej, myślałem, że ktoś Kamehameha używa, to jest Rift przecież, nie mam pytań. Ale przyznajcie, to wyglądało jak Kamehameha. Ty, a tutaj co oni budują jakieś trójkąty? Co to ma być, gościu? Ja może szybko cię dojadę, co? To jest dobry plan. Wjeżdżamy mu na plecy. Dzień dobry, kolego, jak tam u ciebie? Znaczy, jak tam u ciebie było? Raczej mogłem zapytać, oblepił mnie smarem. Nie wierzę. Ten smar jest totalnie O P. Słuchajcie, aktualnie, miałem powiedzieć, że aktualnie jestem dojeżdżany i chyba zginę, ale się trochę pomyliłem, no miałem dwadzieścia H P, wiecie, byłem pewny, że już po mnie, ale złota pompa mnie uratowała. Pompo, dzięki, że jesteś, bo bez ciebie to już byłoby rip. Kolejny ze smarem idzie, no przecież to jest niepojęte. Z tego co widzę, ma mityczny karabin, lepiej na niego uważajmy. Bombę mu daję, oleż weszło pięknie, prawie leży. Byczku, siemano, zapraszam lobby. Powiem wam, że ten mecz jest naprawdę ciężki, jest tak wczesna jeszcze godzina, albo tak późna, w zależności jakby patrzeć, a gra tyle dobrych gości, że głowa mała. Czemu wy nie śpicie, pany, do spania? Przy okazji dajcie znaka, o której wczoraj poszliście spać. dziesięć osób do końca meczu, wygrywamy to. Chłop się tu kampi, dostał sto dwadzieścia. <laughs> Chyba nie spodziewał się, że tu siedzę. Kierunek na kamień.
Ty! Co tu, ty, ty, co tu robi ten gościu? Halo, kolego, czy ty zasnąłeś? Bardzo możliwe. Albo go mama na śniadanie zawołała, widzowie, też tak może być. Panie gościu, co pan robisz tu? O co chodzi ci? Dobra, no nie ma nic innego jak dać mu bombę w typ! Wstał, iks de. Może on sobie tak, wiecie, tak uciął komara i nagle usłyszał, że ktoś do niego strzela. Takiej sytuacji to ja jeszcze chyba nie miałem. Zaczyna się, widzowie, ruszana strefa. Ja nie do końca wiem, jakim cudem dalej wszyscy tutaj żyją z naszej czwórki. Ale niech będzie, spoko, spoko. Ja sobie przebudowuję powoli. Jak widzicie, tutaj jest platforma, która całkowicie mnie chroni, tak? Oni nawet nie mają do mnie zejścia, niech się biją między sobą. Człowieku, ja nawet emotkę mogę tutaj robić i wiem, że nie zginę. czterdzieści dostał, zawsze coś. Kolapsujemy ziomeczka. No, dawaj na dół, ile będziemy czekać. O, padł od strefy, kolapsujemy go w takim razie. Leci bomba, dostał na biało. Znaczy, czekajcie, na biało to on dostał od upadku, a z pompy nie dostał nic. Szybkie dziewięćdziesiąt do góry, okej, nie wyszło. Idziemy do boku, cyk, jestem. Ty, on się sam pokona zaraz. Agencie, co ty tutaj w ogóle robisz? Mamy zwycięstwo tylko domkiem z pierwszego sezonu. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie. Wbijajcie na mój nowy kanał, trzymajcie się, do następnego i piona.